Cześć, witam Was wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie zobaczycie kolejne prace nad naszą myjką. Trochę tutaj się pozmieniało, także bardzo serdecznie zapraszam do oglądania. No opowiedz.
Buźka.
Opowiedz, jak nie opowiadałeś.
Rura <laughs> kwasoodporna, odporna na różnego rodzaju warunki atmosferyczne. Zagięte na końcu jest kolanko, żeby wąż się nie przyginał, nie zaginął, żeby było wszystko idealnie. Śruba rzymska, żeby, w sumie rzymska, standardowa śruba, żeby można było ścisnąć, żeby to nie latało. Wtedy sobie ustawimy odpowiednią odległość od ściany. I na dwóch zawiasach również śruba jest kwasoodporna. No i to się ściśnie na taki moment, aby chodziło swobodnie, ale samo nie latało. Dodaliśmy rurkę do wzmocnienia w razie jakby ktoś tam pociągnął, coś się stało, żeby nigdzie nie pękało.
Zaprezentuj, jak będzie wisieć.
Prosto.
O. O Jezu, jak blisko mnie. Aha.
Nie wiem, czy zaprezentuję Ci teraz.
No, trochę zaprezentowałeś, no.
Dobra. Będzie to gdzieś na takiej wysokości.
Aha.
No i wtedy to wejdzie obrotowe. W tą stronę. Ło. I w tą stronę.
<laughs> Ładnie, zaprezentowałeś, pięknie.
Fachowo.
Fachowo.
Sam wymyśliłem.
<laughs> Dzisiaj w końcu jest przepiękna pogoda. Już się zbierałam do tego kilka dni, ale no non stop padało, więc nie było jak tego zrobić. Dzisiaj będziemy tutaj te słupki malować na biało. Oklejam sobie to taśmą, żeby nie pomalować tych tutaj łączeń ani tych prętów. Znaczy wiadomo, tutaj będę malowała, ale nie chciałabym też tego pomalować, bo to jest ocynkowane, więc stwierdziliśmy, że ta rura taka zostanie, a te ładnie pomalujemy na biało. Także sobie tutaj działam, oklejam, żeby nie pomalować tego. O. Nie wiem, jak mi to wyjdzie. Farbę mam przygotowaną. Muszę jeszcze poszukać pędzli, bo to też bardzo ważna sprawa do malowania. Słuchajcie, ja tak ładnie obkleiłam, a on mi odkręcił. O, widzicie to? Odkręcił, a ja to tak ładnie poobklejałam. To po co ta moja praca? Na co? Na nic. Idę malować. Kuba mówi, że pokaże mi, jak się maluje słupek.
Wiesz, pyk, nakładasz warstwę i trach.
Ruchem posuwisto-zwrotnym. W górę i w dół.
Kubuś, czy ty mnie uważasz za jakąś amebę społeczną, która nie potrafi pomalować słupka?
Ja nie będę się nazywał. Trzeba kuwetkę, bo za szeroki pędzel.
Dostaniesz kiedyś. No taki żeś wybrał, to twoja wina.
No taki był pod ręką.
No a co jak pomaluję to?
No to tego nie możesz pomalować, musisz to zrobić.
No ale no to dlaczego nie zdjąłeś? Jak już odkręciłeś, to trzeba było zdjąć.
No to zrobić tak, pyk, żeby tego nie pomalować.
Aha.
Postarasz się, żeby tak zrobić.
No ja nie wiem.
No to
Pomalowałeś!
tyle to może być.
No i widzisz, jaki ty jesteś? No dobra.
No i lecisz, mała.
Dobra, mały. A co ten pędzel jest taki wykrzywiony?
No bo tak jest specjalne.
To bez sensu.
Tak.
Ładnie będzie. Na biało to będzie tak elegancko, nie? Fajnie. Dobra. Dobra. To nudy, nie? Tak będę malować non stop. Więc po prostu zaraz do Was wrócę z efektem końcowym. Albo w trakcie. Zobaczę. Proszę Państwa, skończyłam. Chyba widać, że robiłam. Trochę się ufafluniłam. Tutaj troszkę też. Ale no chyba klasa! Chyba ładnie to wygląda. Pokazuję Wam. Zobaczcie, tak to się teraz prezentuje. Pięknie, białe słupeczki, ładnie pomalowane. Tej u góry rurki nie będziemy malować, bo ona jest ocynkowana. Cyk. Nie no, ładnie. Chociaż wydaje mi się, że jakby wszystko było na biało, to też by było ślicznie. No ale Kuba mówi, że będzie ciężko się malować. Zresztą nie wiem, czy to jest takie śliskie, więc nie wiem, czy to się nie będzie wycierać. Na razie będzie tak. Trochę farby mi zostało, więc przelecę tutaj te ogrodzeniowe słupki, bo już miałam to dawno zrobić. Bo tam wszystko z tyłu, jak pamiętacie, jest pomalowane, a tu z przodu nie. O, a sąsiad z frisbee. Ale na razie chwila przerwy, idę się napić wody i muszę podłączyć telefon do ładowania, bo słuchałam cały czas jakiegoś podcastu. No i mi się trochę rozładowała bateria, a żeby było przyjemniej, coś do ucha, to podładuję i lecę ze słupkami. Dużo nie ma, zobaczymy, czy farby mi starczy. Ewentualnie otworzę drugą. No słuchajcie, przyszłam na nasze pastwiska zimowe, tutaj gdzie stoi Walduś teraz z mamą. No i stwierdziłam, że zostało mi trochę farby, więc pomaluję słupki. Boże, jak to pięknie wygląda! Zobaczcie tylko na to.
No przepięknie to wygląda. Ej, super jest. Nie wiem jak wam, ale mi się podoba. Otworzyłam jedną puszkę, połowa farby to mi się, słuchajcie, niechcąco wylała. Ale tu ogarnęłam. Pięknie to wygląda. Naprawdę zarąbiście. No luks. Przepięknie. Naprawdę dobrze się to prezentuje. Popadłam w jakiś szał malowania. Nie wiem, co mi odbiło. Ale właśnie maluję drągi, bo nie wiem, czy wiecie, chyba wam nie mówiłam. Udało mi się troszkę drągów odkupić od tej stajni, w której wcześniej staliśmy i też trochę stojaków. Także bardzo, bardzo dziękuję poprzednim właścicielom. Przesyłam dużo, dużo buziaczków, bo czasami wiem, że oglądają. No i właśnie działam tutaj ostatnio Ola i troszkę ja wyszlifowałyśmy, jakby je troszkę zdarłyśmy, ale jednak nie dało się tej całej farby zdrapać. Nie wiem, czy musiałabym to robić, ale widzę, że całkiem nieźle tutaj zakrywa, także zobaczymy. No one są i tak troszkę już zmęczone życiem. Będę szukać na pewno jeszcze 3-metrowych, bo bardzo mi zależy na 3-metrowych. Jeżeli macie coś do polecenia, jakąś firmę, która robi drągi w całkiem przystępnej cenie, albo nawet same takie drągi długie, paliki 3-metrowe, to ja bardzo chętnie, bo niestety wszyscy u nas w okolicy, co sprzedają, to 2,5 metrowe. A, no i ważny jest transport, żeby ktoś też oferował właśnie transport, żeby mogły dojść do nas, ewentualnie pomalowane, albo właśnie takie zwykłe drewniane, które będę mogła pomalować. Także dawajcie znać w komentarzach, jeżeli coś kojarzycie. Godzina wpół do 21. Za mną przepiękny zachód słońca. Skończyła mi się farba, ale słuchajcie, w sumie skończyłam. Zaraz wam pokażę. Tutaj mamy takie drągi. Na razie wszystko malowałam na biało. Tutaj jeszcze te żółte elementy będę malować na inny kolor prawdopodobnie. Zobaczę jeszcze. Tutaj niebieski. Całkiem nieźle wygląda, ale nie wiem, czy zostanie też w tym kolorze. Na razie podstawą to był kolor biały. No i tutaj też pomalowałam. Niestety na ten tutaj mi nie starczyło farbki, dlatego zrobiłam po zewnętrznych stronach i na środku, a resztę będę po prostu już w innym kolorze malować. Zobaczymy, jeszcze nie wymyśliłam, ale kończę. Tutaj tego zielonego do końca nie domalowałam. Farba mi się kończyła, chciałam jeszcze na ten czerwony dać. Także myślę, że nie jest tak źle. To i tak będą robocze, lepsze kupimy kiedyś. Ale myślę, że jest super.
Wydaje mi się, że najważniejsze i tak jest w tym wszystkim to, że w końcu będziemy za jakiś czas mogli zacząć skakać, więc fajnie. Trochę brakuje tych drągów, więc fajnie. Jest ich 6, także jakieś drągi można postawić, 3 przeszkody. Jeszcze mam w sumie więcej, bo mam jeszcze koziołki, także no można tutaj działać już z tym, co jest, a resztę się po prostu dokupi w czasie. Esmusia, zostaw frisbee. Bawić się chcesz, tak? No nic, piękny zachód jest. O, i Walduś nawet wyszedł z wagą. Idę sobie popatrzę. Ale przyznam się, że plecy to mi w pupę wchodzą. Tak mnie bolą plecy od schylania się. Masakra, ciężka ta robota. No ale jest ładnie, słupki białe, drągi. Zupełnie inaczej to wygląda. Przepięknie teraz jest. Fajnie. No zobaczcie, jaki piękny zachód i pokarek, o, który się schował. O, jest przecudownie, przepiękny zachodzik. Poki! Pokaż się tutaj, cześć! Cześć! Ładny zachód, co? Reszta koników, o, pasie się. Idziesz się przywitać? Hej. Hej. Jesteś taki grzeczny chłopak, co? Na zachodzie słońca pokaż się. Wow! Proszę Państwa, dzisiaj pierwsze korzystanie z myjki. Test naszej myjki. Chłopaki już to wszystko, proszę bardzo, zamontowali. Tak to wygląda. Odkręcamy wodę, podchodzimy do konika. I cyk, myjemy, chłodzimy nóżki. O, pokerku, nie odwiązuj się. O. Możemy sobie wziąć cyk, tak, nad konikiem. Pełna profeska. Konik się przesuwa. I cyk, myjemy i tutaj zasięg, i tutaj od tyłu. Kozak! Bomba! Fantastico! No nie powiesz mi, że nie.
Świetne jest, bardzo mi się podoba to rozwiązanie.
No. Stój pięknie. I nie, tutaj nie chowaj się pod Lux Bajera. Patrz, i teraz idziemy na drugą stronę, dawaj. Patrz. Zobacz, podąża za mną. Widziałaś? I patrz, i pójdę sobie znowu w drugą stronę. I patrz, jaki bajer. A teraz ty dalej. O, a teraz ty w drugą stronę, nie? Patrz. Patrz, widziałaś? Co wy, biedaki, nie macie takich w stajni, co? Nie no, luz. Fajnie. A tutaj, chociaż wam jeszcze wytłumaczę. Tutaj, zobaczcie, specjalnie zrobiliśmy coś takiego, żeby było delikatnie zaokrąglony ta końcówka, żeby wąż nam się nie psuł, nie łamał, żeby nie były, wiecie, ponaginane, bo wtedy później na łeb cieknie.
Widać, że inżyniery.
No, magister inżynier ja. Tak. Dobra, wystarczy, ale mu się podoba. Mu się podoba.
No ma chillerę.
On ma chillerę. Ja wiem. Idziemy odpowiedzieć konia. Fajnie, co? Woda jest. Dzień dobry, dzień dobry. Mamy kolejny dzień i to w sumie kilka tygodni później. Pomalowałam drągi na biało i miałam trochę przerwy, nie ukrywam. Trochę tutaj leżą i czekają, ale dzisiaj kończymy malowanie. Tylko ostatnio poprosiłam Kubę, żeby kupił mi farby. Mówię, jakieś takie mniejsze opakowania. Tymczasem Kuba. <laughs> Malutkie opakowania. No ale myślę, że chociaż na jednego drąga na pewno starczy. Mamy czerwoną, żółtą, niebieską i zieloną. Co prawda chciałam bardziej różowy, fioletowy, ale nie wyszło, więc mam co mam i po prostu no, pomaluję tym, co jest. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No to proszę Państwa, zaczynamy robotę. Zrobiłam jeden drąg, pomalowałam na żółto. Tylko problem jest taki, że ta farba jest mega słabo kryjąca. Tak to się prezentuje i mimo, że drąg był żółty i go maluję na nowo na żółto, to są takie, wiecie, jakby przybłyski i myślę, że druga warstwa powinna pójść. Ogólnie myślałam, że bardziej będzie się zużywać ta farba, jednakże jeszcze ponad połowa mi została. Także drugi drąg, ten, który był żółty, też leci na żółto.
Najgorsze w tym wszystkim jest chyba oklejanie tego, bo tak jak się maluje, to cyk, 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 cyk i już pomalowane. A oklejanie, żeby to ładnie wyszło i w ogóle trochę się schodzi. Proszę Państwa, 4 drągi już pomalowane. Wygląda całkiem nieźle i powiem Wam, że niebieska dużo, dużo, dużo lepiej kryła niż ta żółta. Ej, no wygląda profesjonalnie. Mimo że drągi już troszkę zmęczone życiem, no to jednak dało się coś z nich odratować. Jak się je odświeżyło, to myślę, że jeszcze troszkę posłużą. Więc fajnie. W końcu coś będzie można pokicać niewielkiego. A kto wie, może znowu z Wentysiem się rozkręcimy. Ogólnie, tak jak prowadzę tutaj agroturystykę i stajnię, i ogarniam jazdy, i pensjonat, i wiecie, te wszystkie pokoje, powiem Wam, że nie mam czasu i wiem, że pytacie non-stop, a kiedy film, wracaj, a dodasz coś, a to, a tamto. Ale ja autentycznie nie mam czasu. Jest taki nawał pracy, że ostatnie, o czym myślę, to nagranie i zmontowanie filmu. I jak nagrywam filmy teraz, to zajmuje to mi od kilku dni do kilku tygodni, tak jak na przykład te drągi. Także no musicie mi wybaczyć naprawdę, ale jeżeli chcecie spędzić ze mną czas, to zapraszam na naszą agroturystykę, do naszej stajni, na jazdy. Drągi są, więc można już powoli coś kminić z drążkami, może z jakimiś małymi skokami, w zależności jakby od poziomu jazdy. No ale moje influencerstwo troszkę spada na drugi plan, chociaż naprawdę staram się tego tak nie zaniedbywać, ale czasami są takie dni, że jest naprawdę ciężko, więc musicie mi wybaczyć. No staram się, staram się jak mogę. Proszę Państwa, mamy kolejny dzień. Wczoraj udało mi się dokończyć malowanie drągów. Natomiast nie zdążyłam Wam już pokazać, ponieważ miałam jazdę, później karmienie koni i tak to się wszystko przeciągało, że po prostu nie zdążyłam, ale efekt jest niesamowity. Proszę tylko na to spojrzeć. Czerwono-białe. Trochę się umazałam tutaj na białym, czerwonym, ale to nic, to nie jest ważne. Tamten drąg jest inny, dlatego że wtedy zabrakło mi po prostu białej farby i wygląda troszkę inaczej niż reszta. Ale wydaje mi się, że też ma swój urok. Tak się prezentuje czerwony, a tak się prezentuje niebieski i żółty. Wydaje mi się, że niebieski i czerwony to jest game changer, sztos. Przepięknie to wygląda. Także wysychają. Myślę, że te to już spokojnie pewnie wyschły. No pewnie. Także niedługo przenosimy.
I będziemy testować. Mam nadzieję, że w weekend uda mi się w końcu je przenieść i może coś poustawiam i no chyba z rok czasu nie skakałam na wentylku, więc może jak przyjedzie Jula, to poproszę ją, żeby mnie z wentysiem nagrała. Może coś uda nam się przeskoczyć, bo kurde, stęskniłam się troszkę, nie oszukując, za skokami i za trenowaniem, także tęskno mega, także nie ma już wymówek, drągi są zrobione, nic tylko je zanieść i będziemy działać. Tak myślałam, żeby może wybrać się na maltański wrzesień, tylko jeszcze nie sprawdzałam daty, a 10 muszę jechać z Basią na ścieżkę huculską, więc nie wiem, czy tam się gdzieś nie będzie pokrywać. No poza tym my też nie trenujemy tak regularnie w skoki, także jeżeli byśmy pojechali, to tylko na jakąś pewnie mniejszą klasę. Ale no nie wiem, czy się wyrobię, nie wiem, czy te zawody nie są w tym terminie tej ścieżki huculskiej, musiałabym sprawdzić. No a ścieżka jednak jest priorytetem, musimy zrobić dla Basi tą całą licencję, wpisać ją do księgi, musi być zbonitowana. Także no to jest przede wszystkim priorytet. A w sumie sezon takich zawodów towarzyskich, otwartych, no po prostu na świeżym powietrzu powoli dobiega końca. Więc nie wiem, czy na coś jeszcze się załapiemy, musiałabym poszukać zresztą. No nie mamy jakiegoś takiego parcia, w Maltance wiem, że zawsze jest przyjemnie, więc może tam się wybierzemy, zobaczymy. W każdym razie zobaczymy, ale no chciałabym przetestować te drągi i coś poskakać, także Wentyś, szykuj się. No i cóż, to mamy gotowe, myjkę mamy gotową, jeszcze mogę Wam raz ją pokazać w sumie. Tak się ona prezentuje, jeszcze raz Wam pokazuję, powiem Wam, że no już ją trochę tutaj mamy i spełnia swoje zadanie w 100%. Jestem z niej naprawdę mega, mega zadowolona, mega dumna i jest to jedna z lepszych rzeczy, którą w tym roku zrobiliśmy. Jeszcze planujemy tutaj taki pociągnąć kratkę, żeby był odpływ, tam jest taka dziurka, żeby wiecie, woda się nie zbierała. Ale no myślę, że prace remontowe nad myjką dobiegają już końca. No poza tym pomalowałam te tutaj słupki, zupełnie inaczej to wygląda, jest przepięknie, jakoś tak wygląda to bardziej tak fancy, fancy, wiecie o co chodzi, więc naprawdę przyjemnie się na to patrzy. Także to na razie tyle z prac remontowych. Kolejne nasze plany to na pewno doprowadzenie prądu do placu, żeby może zrobić oświetlenie, żeby wiecie, no jednak w tym sezonie zimowym jakoś to przetrwać. Zobaczymy, czy nam to wyjdzie. No i przede wszystkim ogrodzenie placu. Tego nie przepuszczę i mam nadzieję, że do zimy się wyrobimy i zrobimy to ogrodzenie, bo bardzo mi na tym zależy, żeby to wszystko było ładnie ogrodzone. Czekamy teraz, panowie robią żniwa, wszystko. Wiecie, jednak pogoda nie dopisywała, teraz w końcu nie pada, więc zbierają plony. No i mam nadzieję, że wrzesień ruszymy jeszcze z ogrodzeniem placu i damy radę to zrobić.
No i przy okazji oświetlenie też by się przydało. Także to są takie nasze następne jakieś plany i mam nadzieję, że zrealizujemy je i mam nadzieję, że Wy je również zobaczycie. Postaram Wam się wszystko relacjonować. A teraz już się z Wami żegnam. Dajcie znać, jak Wam się podoba nasza nowa myjka i nasze przeszkody. I widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, buziaki, cześć i pa!